Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek The Sims cztery Challenge sto dzieci. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. I to jest ostatni odcinek w tym domu. Słuchajcie, dlaczego? Dlaczego już Wam pokazuję? Ponieważ nasze trojaczki są szóstkowe, dokładnie szóstkowe uczeń liceum, co oznacza, że robimy urodziny i dzisiaj stają się, słuchajcie, młodymi dorosłymi, więc muszę powiedzieć, że nieźle, nieźle. No i zaczynamy, słuchajcie, od Emmy. Emma, proszę bardzo, chodź tutaj, dodaj świeczki urodzinowe i zaraz będziemy dmuchać. Także chodźcie, chodźcie tu wszyscy. Ej, co to za ogień? Wyłączymy im tutaj tą telewizję, żeby nikt jej nie oglądał i żeby razem tutaj wszyscy ładnie świętowali. Taki torcik zrobiłam. Taki wyjątkowy na tą okazję, myślę. Więc uwaga, Emma zaczyna. Wypowiedz życzenie. Tym, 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 tym. Słuchajcie, dzisiaj odcinek wyjątkowy, ostatni w tym domu. Wybierzemy się również do starego, żeby sobie trochę powspominać, więc naprawdę będzie, będzie się działo. I tutaj od razu wezmę naszą Laurę, żeby dodała świeczki urodzinowe, żeby nikt nie zjął tego torciku. Mam nadzieję, że nikt go nie zje. Chodź szybko, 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 szybko. Biegnij, żeby nikt nie zjadł, bo się trochę boję. I Emma i jej cecha tutaj będzie, proszę bardzo, jakaś losowa. Tutru. Aktywna. Poprosimy teraz Laurę. Chodź, chodź, chodź. Mam nadzieję, że Emma nie zje tortu. Dzięki ci, kobieto. Tak się bałam, że ktoś tutaj może to zjeść. I proszę bardzo, Laura teraz dmucha. Wypowiedz życzenie. Niech ci się spełni, bo właśnie Laura będzie następczynią, więc wiecie, musi się spełnić jej życzenie, żeby była szczęśliwą mamuśką, szczęśliwą kobietką. Zatrzymamy to i żeby nasz Rudy od razu tutaj ładnie sobie dodał te świeczki, żeby nikt tego nie zjadł. Słuchajcie, dodaj świeczki urodzinowe. Okej. No, także tak to wygląda. I wybieramy tutaj cechę. Tutaj może taką weźmiemy, żeby pasowała do mamuśki, co? Zaraz tutaj coś wybierzemy. Rodzinna. O, super. Chodź teraz. Michał. Idzie Michał. Tylko nie jedzcie tego tortu, nie! Oj, myślałam, że ona chce, bo ona o tym torcie myślała, widzicie to? Dobra, proszę bardzo. I teraz wypowiadamy życzenie. Selfie przed urodzinami musi być, dokładnie. Mm, zastanawia się. Zastanawia się, zastanów się. <laughs> Uwaga. A mama jest tu z nami? Też cała rodzina świętuje, widzicie? Super. Zdmuchnął on? Nie, bo zabrała? Jak ona mogła zabrać ten kawałek? Lol, nie rozumiem tego, słuchajcie, no ale dobra. Więc poprosimy mamę, żeby zrobiła na szybciutko jeszcze jeden kawałek, jeszcze jeden tort. Gotuj i tu weźmiemy obojętnie jakie ciasto czekoladowe. I muszę wam tutaj jeszcze w międzyczasie coś pokazać. Pokażę wam w międzyczasie, co mi się wyświetliło na po- tablicy powiadomień. Moment, moment. Eli zbliża się do końca swych dni. Wykorzystaj te ostatnie chwile jak najlepiej. Bardzo szybko ten czas leci. Zobaczcie, tu jest to.
E, o, no bardzo, bardzo, bardzo mało to zostało, bo ten pasek szybko, strasznie leci. E, więc niech mama tutaj ładnie robi te ciasto, a jeszcze wejdę do lustra i Wam pokażę, jak wyglądają nasze dzieciaki. Albo nie, to może po urodzinach Rudego, okej. Dobra, nasz chłopaczek otrzymał oddzielny torcik, już tutaj dmuchamy ładnie. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego tak to się stało, że na świeczkach było zjedzone. No dziwna sprawa. Wow! Piękne konfetti! Słuchajcie, ja w ogóle chciałam ostatnio jakieś konfetti kupić i nigdzie nie mogłam znaleźć, aż się tak zdziwiłam. Etap osiągnięty. Wzorowy rodzic? O co chodzi? <laughs> Michał, czy ty masz dzieci? Ponury. Okej, tak to wyszło. No, wszyscy się ładnie cieszą i wchodzimy teraz szybciutko do lustra i oglądamy naszych simów z bliska. Dobra, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że tutaj mamy Emmę, Laurę i Michała. E, zaczniemy może od Michała, pokażę Wam go, jak on wygląda. Tak wygląda. Myślę, że zielona koszula do niego pasuje, to jest jego strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, e, na imprezkę i do pływania. Dalej mamy Emmę. Emma wygląda tak, z bliska pokażemy ją. To jest nasza Emma. Następnie jest strój oficjalny, sportowy, do snu, imprezka i do pływania. I tutaj Laura, czyli następczyni. Na pewno przejdzie metamorfozę, bo to był strój, słuchajcie, jeszcze za nastolatkę, bo przecież kończyłam, jak była nastolatką, prawda, grę i troszeczkę w międzyczasie pograłam, żeby były te urodziny, także na pewno będzie przemiana i tak wygląda nasza Laura, troszeczkę ciemniejsza karnacja, no tak wyszło. Karnacji zmieniać nie będę, ale na pewno pozmieniam włosy, bo chcielibyśmy coś innego niż rudość, więc to jest jej strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, na imprezkę i do pływania. Dobra, wracamy do rozgrywki. Uwaga, zapaliłam w domu wszystkie światła, więc możecie teraz tutaj zobaczyć pięknie ściany, które są wypełnione aktami urodzenia. Bardzo, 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 bardzo dużo tutaj tych aktów mamy na jednej, na drugiej i na trzeciej ścianie, jak widzicie. No super to wygląda. No i co się udało naszej Eli? Nasza Eli urodziła, gdzie ty jesteś? Kobieto, nasza Eli urodziła siedemdziesiąt dzieci, więc Laura będzie miała za zadanie urodzić trzydzieści, więc myślę, że nie jest to trudno. Troszeczkę się chce im spać, ale słuchajcie, wybierzemy się teraz do domu, w którym ostatnio mieszkała Eli, z którego się wtedy wyprowadzili do tego wielkiego. Także podróżujemy, nie mogę się doczekać tych pięknych wspomnień. Uwaga, uwaga, znajdujemy się tutaj właśnie pod domkiem, w którym ostatnio mieszkała Eli. Tak on wyglądał. Taki domek klocuszkowy, dla mnie jak taki blok trochę. Niestety odwiedzamy go w nocy. Niech tutaj się wszyscy zajmą czym chcą. Ja tymczasem tu włączę wszystkie światła.
Włącz wszystkie światła i sobie poprzypominamy, słuchajcie, jak to wyglądało. Ten dom był w całości budowany i urządzany przeze mnie. Ten, poprze-, ten, w którym aktualnie mieszkała rodzinka, wybudowany przeze mnie nie był, tylko ja tam w środku zmieniałam. Tak wyglądała kuchnia. Ogólnie uwielbiałam właśnie biele, szarości i tak dalej, więc no myślę, że zadowolona jestem. O, nawet tu, słuchajcie, o, obraz zaczął być malowany, tylko przez kogo? Duży obraz abstrakcyjny, pewnie przez naszą Eli. No i tutaj schody na górę. Wchodzimy, przypominamy sobie, tutaj był pokój dziecięcy, były tutaj, słuchajcie, wszystkie akty urodzenia, ale niestety już ich tutaj nie ma, bo przy przeprowadzce je zabraliśmy. O, tu nasza córa się położyła, która będzie akurat następczynią mamy w łóżku, kiedy, w którym kiedyś mama mieszkała. Na pewno wszystkim się tu bardzo podoba. O, i też Emma przyszła. Tutaj był właśnie taki pokój dla mamuśki, ja bardzo go lubiłam. Był taki prosty, biały, ale no mi się strasznie podobał. Obok był pokój dziewczynek i tak widzę, że słuchajcie, to były chyba jakieś halloweenowe klimaty, jeszcze trochę zostały u chłopaków, bo pamiętam, że dom też był cały w Halloween urządzony. Jak nie widzieliście, to sobie zobaczcie koniecznie poprzednie odcinki. Tutaj był kibelek dla wszystkich, a tu był kibelek dla mamy i ten właśnie kibelek taki podobny, podobny styl zachowałam właśnie w obecnym domku. Coś tu jeszcze było. No i na górze, słuchajcie, był pokój. Były pokoje właśnie dla nastolatków. Tutaj był pokój dla dziewczyny, tu był pokój dla chłopaka, taki trochę uliczny styl. No i tutaj był pokój typowo, myślę, uniwersalny, bo i chłopak, i dziewczyna na pewno by się w nim odnalazł. A tutaj mieliśmy taki kibelek, proszę bardzo. Tutaj był jakiś tam tarasik, na którym nic się za bardzo nie działo i jeszcze mieliśmy chyba na dole jakieś pomieszczenie dokładnie. Tutaj coś tam czasami Eli gotowała, tu była siłownia taka malutka, no coś tam czasami się działo. Tutaj był jeden z moich ulubionych kącików na zewnątrz, to mi się bardzo podobało, takim żywopłotem ogrodzony. E, tutaj mieliśmy kącik z grillem, wanna z hydromasażem, basen, tutaj był ogród, tutaj nasz liść, jakie liście? <laughs> Bananowe drzewko, egzotyczny owoc. Tak, tak, nasza Eli robi sobie tutaj fajnie drinki i tak to wyglądało. Widzę, że naszej rodzinie bardzo się spodobało w tym starym domu. Oni nigdy tu nie byli, a Eli myślę, że jak najbardziej się swobodnie poczuła. No i słuchajcie, prosiliście, żebym wam pokazała jeszcze rodowód, także już wam to pokazuję. Ogólnie to wygląda tak, że jest tutaj Eli, no i patrzcie, no siedemdziesiąt dzieciaków, prawda? Więc nie wiem, chyba bez sensu, żebym na to wszystko klikała po kolei, po kolei, bo i tak jak tutaj na przykład bym kliknęła na którejś z ostatnich, to i tak bym musiała tutaj wracać z powrotem. No ale na przykład zobaczcie pole, pola, e, tutaj zaraz wam pokażemy, kto jest ojcem. Ojciec, no już nie żyje, w ogóle e, gazela, <laughs> dużo, dużo już ojców nie żyje. Tutaj mamy Kevina. Nikt rodzeństwa nie miał, tak jak patrzyłam, żadne dziecko, dzieci też nie miało. Tutaj taty nie ma? Patrzcie, nie ma go tutaj. Hmm.
Dziwna sprawa. Może go gdzieś wyniosłam, słuchajcie, z, a, z tego, ze świata. Albo już po prostu dawno umarł, nie wiem. Tutaj mamy na przykład Kamila i tak dalej. No, a tu nasza Eli taka. Taka mamuśka. Fajnie to wygląda, co? <laughs> Także słuchajcie, może pobędziemy sobie dzisiaj trochę w tym domu, tak dla przekąsu, żeby tak to zrobić. O, siku się chciało. Kurde, fajnie mi się w tym domku grało i tak się zastanawiam właśnie nad naszą Laurą, która jest tutaj. Może Laura byś wstała, chodź tam gadamy sobie razem, ktoś jakieś jedzenie zrobił. Może Laura zapoda, niech się Laura uczy gotowania, więc poprosimy Laurę, żeby ugotowała coś dla całej rodzinki i niech zrobi makaron z serem. Myślę, że wszyscy jak najbardziej się na to skuszą. No, prosimy też, żeby tutaj Emma, siostra, wstała. Proszę tu podejść ładnie. Ty też wstawaj i tu sobie razem dzisiaj poimprezujemy, powspominamy. Niech mama może rozpali kominek. No słuchajcie, już jak widzicie, coraz mniej, coraz mniej tych dni jej zostało, więc chciałabym, żeby spędziła jak najbardziej taki rodzinny, fajny, przyjemny czas. Jeżeli chodzi o to, co się stało po aktualiza- aktualizacji, to zniknęły nam żabki, no i Eli zebrała e, tutaj e, winogrona, które właśnie możemy chyba wsadzić już do wyposażenia e, tej Laury. No, tak zrobimy, żeby do Laury je wsadzić. Gdzie jest ta Laura ruda? No, także to wszystko poleciało do niej. Na pewno jeszcze więcej mamy y, tych winogron, ale już nie będziemy jej więcej dawać, bo bez sensu dawać jej aż tyle pieniędzy na start. Fajnie by było, gdyby sobie też jednak sama radziła. Także tutaj mamy siedemdziesiąt trzy tysiące wartości. Rosną owoce, myślę, że banany to sobie dla siebie zostawię, zresztą to są jakieś takie małe wartości. O kurde, Eli szaleje, słuchajcie. Dobra, robisz jedzonko? Czy zrobiłaś? Zrobiłaś. Także weź może zawołaj na posiłek wszystkich, o. I jemy! Wiem, że tobie się chce średnio jeść, ale jesteś chudziutka, szczuplutka, także jak najbardziej możesz sobie zjeść. Dziewczyny pływały w basenie, właśnie to było ich umiejętnością, która do szkoły było potrzebne, ponieważ mamusia nam się trochę roztyła. A, no i tak się bałam, że ona, że dziewczyny po niej to przejmą, więc tak to się stało. I jeżeli chodzi jeszcze o naszą Laurę, to zaraz Wam pokażę, jakie ma cechy. Rodzinna, romantyczka, urocza, znawcza, znawca sztuki. Tak, a mama, mogę Wam teraz zrobić podsumowanie, bo niektóre cechy były kupione, niektóre były za ukończenie jakiejś aspiracji. Tutaj mieliśmy, słuchajcie, mistrzyni miksologii, ale jej na pewno nie wypełnimy, bo tu trzeba jakąś karierę podjąć kulinarną, a Eli już jest za stara, żeby, żeby słuchajcie, tak <laughs> tutaj pracować, prawda, bez sensu. Usiądź razem, chodźcie sobie, usiądźcie tutaj ładnie przy stole. No i właśnie, jeżeli chodzi o cechy mamy, już Wam pokazuję: znawca sztuki, romantyczka, uwielbiana. Dobra, to ja będę Wam od razu tak, znawca sztuki to już było, rodzinna to też już było, romantyczka też było. No i uwielbiana jest przez wypełnienie aspiracji przyjaciel świata i dlatego wtedy chyba jej się kontakty nie psują. Dalej uwodzicielska to sklep z nagrodami, przebiegła, wypełnienie ba- y, bajecznego bogactwa, świetnie całuje, też jest kupione.
Ekspresjonistka to jest wypełnienie malarskiej kariery, kreatywna wizjonerka, sklep z nagrodami, wypełnienie aspiracji, autorka bestsellerów liryczna, oszczędna, sklep z nagrodami, handlowiec, sklep z, z nagrodami, oszczędna aspiracja, płodna, sklep z nagrodami, domowniczka, aspiracja, rodzina. Więc dajcie znać właśnie, co robimy teraz z aspiracją naszej, gdzie ona jest, Laury. Tutaj sobie ładnie stoi. Jestem ciekawa właśnie, co byście chcieli, żeby tutaj wybrać. Jeżeli chodzi jeszcze o umiejętności Eli, to Wam pokażę tak, charyzma na dziesiątym, fotografowanie, gitara jest prawie dziesiąta, no ale nie udało nam się dobić do dziesiątki, no trochę kiepsko to szło. Gotowanie, gry wideo cztery, logika jeden, majsterkowanie, no trochę się Eli nauczyła, jak nie było pieniędzy, żeby wymieniać sprzęty, to na pewno tutaj w tym domu właśnie wymieniała. Ten dom w ogóle był na początku o wiele mniejszy, był taki, wiecie, malucieńki, no ale z czasem tutaj się rodzinka fajnie dorobiła wszystkiego. Eli, może byś poszła do tej łazienki jednak, leć, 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 bo to by się chce siku, żeby się tutaj na mnie sikała. Zaraz wrócisz tutaj rozmawiać, także tutaj ci od razu to zaznaczę. Opisz nowy pomysł, a my dalej wracamy do cech, więc gotowanie, dziesiąte, gry wideo, logika było, majsterkowanie i tutaj mamy po kolei, słuchajcie, malowanie, miksologia, ogrodnictwo, pianino, pieczenie na dziesiątym, więc myślę, że taka typowa mamusia, no nie? Ogrodnik, miksolog, to tak to było z jej, słuchajcie, sprawy, z jej winy, bo ona bardzo chciała, więc pozwoliłam jej to wypełnić. A malowanie to przez to zarabiała, przez ogrodnictwo też zarabiała, pianinko, lubiła sobie grać, no i piekła, gotowała, naprawdę dla swojej rodziny bardzo dużo, więc tutaj nie było problemu to wbić. Sprawność fizyczna pięć, umiejętności komediowe pięć, umiejętności literackie dziesięć, ponieważ też pisała sobie tutaj książeczki. Dalej mamy wewnętrzną harmonię siedem, dzięki temu właśnie mogła się teleportować, to było dzięki temu, a to jest z pakietu Dzień w Spa. Dlatego tak, to normalnie w rozgrywce tego nie ma. Komedia, tak jak mówiłam, taneczne dwa, wewnętrzna harmonia, wykwintne gotowanie dziesięć, wędkarstwo trzy, zielarstwo jeden, złośliwość jeden, pewnie jakieś telewizję oglądała albo sobie grała, znaczy trollowała na forach. Widzę, że tutaj ludziom naszym chce się iść spać. Mama poszła niestety nie do swojej sypialni, a szkoda, <laughs> bo to zajęte, słuchajcie. No i już widzę, że nasza Laura wczuła się w rolę mamuśki, no i tutaj dużo ludzi jednak idzie do spania. Więc może po prostu zrobimy dzisiaj tak, żeby cała rodzinka została sobie tutaj w domu. Jeśli mają taką ochotę, to czemu by nie? Dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze jakiś jeden odcinek z naszą Eli. Ale powiem szczerze, że chciałabym już tego nie wykorzystywać, tylko oznaczyć ją jako niegrane, żeby ona nie umierała. Fajnie by było, żeby tak było, żebyśmy mieli jeszcze z nią kontakt, jak na przykład, żeby mogła zobaczyć swoje wnuczki od Laury. No i jakiś domek, słuchajcie, będę szukała. Raczej będę szukała jakiegoś wybudowanego domku. Może być po prostu pusty w środku, może być trochę umeblowany, jakiś mały, bo później z czasem albo będziemy ten, ten dom w całości wymieniać, albo będziemy go remontować, upiększać, ozdabiać i powiększać, także ja już nie mogę doczekać. No i tak jak mówię, Laura jako ostatnia się urodziła, także Laura, Będzie, jest najmłodszą córką i będzie następczynią w rodzeniu. I zostało jej trzydzieści dzieci, więc nie jest to jakoś bardzo dużo. Myślę, że Ellie będzie z niej dumna, jeśli jej się uda. Także moi kochani, tak właśnie wyglądało takie wyzwanie, że można oczywiście sobie tutaj odmładzać, ale ja według takich standardowych zasad wyzwania gram i chcę, żeby, tak jak, jak, jak to było na początku mówione, że najmłodsza córka obejmuje te zadanie rodzenia dzieci. Więc ja dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, poproszę o kciuki w górę. Nasza cała rodzinka poszła już spać i zapraszam do zasubskrybowania kanału. Na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Dziękuję raz jeszcze, że jesteście ze mną. Buziaki dla Was serdeczne śle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!